Zobacz, jak ja wyglądam!
Na oddział przychodzi dwudziestolatek pod wpływem narkotyków. Chłopak zrobił tak zwaną hasz komorę w samochodzie brata, który chwilę później rozbił. Okazuje się, że pacjent wziął auto bez zgody rodziny. Po śmierci rodziców starszy brat z żoną utrzymują go, mimo że jest nieodpowiedzialny i ciągle imprezuje. Do szpitala dociera starszy brat pacjenta z żoną i siedmioletnim synkiem, który przepada za wyluzowanym wujkiem.
Szukam mojego brata, nie wiem dokładnie, co się stało.
Cała rodzina bardzo martwi się o stan chłopaka, który mieszka z nimi od czterech lat.
Strasznie wcześniej, ale miał wypadek. Nigdy nie współ.
Szczególnie brat, który sprawował nad nim opiekę prawną po śmierci rodziców i czuje się za niego odpowiedzialny.
My ledwo wiążemy koniec z końcem. Ty dajesz mu co miesiąc kieszonkowe, które on przepuszcza na imprezy. Musimy kazać mu się wyprowadzić.
Wyprowadzić dokąd ma pójść? Bez żadnego wykształcenia? Przecież nawet do matury go nie dopuścili.
Na własne życzenie. Mało mu pomogliśmy?
Filip, jak w ogóle doszło do tego wypadku?
Dlaczego zabrałeś nasz samochód bez pozwolenia? Prosiliśmy cię, żebyś tego nie robił.
Sorry, mówiłem już, że chciałem się przemieścić na imprezę, nie miałem innego innej możliwości.
I rozbiłeś nasze auto? Wezwałeś policję? Gdzie ono teraz jest?
Proszę tutaj poczekać, ja zaraz wrócę.
Nie, nie wzywałem żadnej policji, bo... Zresztą auto jest ciągle na działce.
Na działce? To tam się to wszystko stało? Jakim sposobem?
Zleciał wóz na drzewo.
Wow!
Filip, ty śmierdzisz marihuaną.
Co?
Ty chcesz powiedzieć, że skasowałeś nam auto, bo urządziłeś sobie w nim z kolegami hasz komorę?
Brat, przegiąłeś.
E, Marcin, serio, bawimy się w to? Mam ci przypomnieć, jak z kolegami wymazał korytarze szkolne jakimś sprayem, jak dla beki wyrwał znak drogowy, jak poprzebijał opony swojej matematyczce. Za każdy wybryk nie dostał żadnej kary. Tak nie może dalej być.
Na korytarzu cały czas czeka na pacjenta brat. Mężczyzna obiecał żonie, że postawi chłopakowi ultimatum i ten będzie musiał znaleźć pracę i zacząć dokładać się do czynszu i rachunków.
Zrobiłeś to specjalnie na siebie coś głowę?
Czy ty nie widzisz, że ona cały czas nastawia cię przeciwko mnie, bracie?
I nie wyrzucę cię z domu, tak by chciała.
Serio? Powiedz mi szczerze, za co ona mnie tak nienawidzi, co?
To nie jest tak, że nienawidzi, zależy jej na tobie i uważa po prostu, że gdybyś poszedł na swoje, to się...
Na swoje? Jakie swoje? Przecież ja nic nie mam.
Dlatego cię nie wyrzucamy, ale musisz pójść do pracy.
Co tu się dzieje? Mój brat zawsze był po mojej stronie. Wszystko przez bratową. Jedynie ten mój ziomek Karolek dalej jest po mojej stronie. Wiem. Namówię go do tego, żeby pomógł mi kogoś okraść w tym szpitalu. Będę miał na pierwszy czynsz, a potem coś wykombinuję. Tak czy siak, nie mam zamiaru iść do żadnej pracy.
Za niedługo już w ogóle nie będziemy się bawić, ani nic.
Co? Jak to?
Twoi rodzice, a szczególnie twoja mama, chcą mnie wyrzucić z domu.
Że co, mama? Ja z nimi porozmawiam i na pewno cię nie wyrzucą.
Dzięki, ale to nic nie da. Nie posłuchają cię.
No to co zrobimy? Ja nie chcę, żebyś się wyprowadzał.
Ja też nie chcę. Widzisz tam tą panią?
To ją będziemy okradać?
Cii, nie tak głośno, bo nas ktoś usłyszy. Tak, zagadaj do niej.
Ale co mam zagadać?
Nie wiem, że się zgubiłeś czy coś. Zajmie się tobą.
Nie róbmy ty.
Proszę cię, chcesz jeszcze się ze mną kiedyś spotykać?
Chcę.
O, to idź.
Dobra, idę.
Nie martw się, mamusia na tym zaraz, jak mamusia wyglądała i tatuś.
Y, mam, mama jest taka niska z- i tata też.
Filip, co ty wyprawiasz?
O, brat!
Co to znaczy?
Brat.
Co ty robisz z moją torebką, z moim portfelem?
Nie, bo...
Tato, przepraszam, ja dlatego zagadałam tą panią, bo nie chciałam, żeby wujcio zjadł szczury.
Cicho, młody, pogarszasz situation.
Ja ci zaraz pogorszę situation. Albo on się przeprowadzi, albo ja i Karolek.
Ja też przepraszam.
Przegiąłeś, Filip. Od dzisiaj nie ma miejsca dla ciebie w naszym domu.
Obiecuję, że porozmawiam z rodzicami, żeby jednak cię nie wyrzucali.
Proszę Państwa, ale to nie jest czas ani miejsce na załatwianie prywatnych spraw. Wracamy do sali.
Po dobie obserwacji Filip Daniewski został wypisany ze szpitala w dobrym stanie.
Braciszku, chciałem cię jeszcze raz przeprosić za tą całą akcję z młodym, ale co to jest?
Nie chcę już do tego wracać. To to proszę o to twoje rzeczy. Oddaj klucze do mieszkania.
Dalej się na mnie gniewasz? Przecież przeprosiłem cię już. Nie możesz mnie tak po prostu wyrzucić.
Nie tyle mogę, ale muszę.
To wszystko przez Agatę. To ona cały czas na mnie nagaduje.
Nieprawda, to wszystko moja wina. Gdybym wcześniej coś od ciebie wymagał, może nie wyrósłbyś na takiego roszczeniowego kombinatora. Proszę, oddaj klucze.
Może trzeba było. Co ja mam teraz zrobić? Marcin, proszę cię, dajcie mi chociaż miesiąc, porozmawiaj z Agatą.
Kocham cię bardzo i będę trzymał za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że kiedyś powiem, oto mój brat, było ciężko, ale wyrósł na porządnego kolesia. Proszę, oddaj klucze.
Błagam cię.
Trzymaj się.
W życiu bym się nie spodziewał, że mój brat tak po prostu mnie wykopie. Jak on mógł? Ja bym w życiu mu czegoś takiego nie zrobił. Przecież gdzie ja pójdę? Mam zaledwie kilka złotych w kieszeni i to wszystko. Chyba naprawdę będę musiał iść do jakiejś pracy. I to typu supermarket.